Witam serdecznie. Piotr Krzysztof Tuz. Miło mi powitać stałych bywalców. Mam nadzieję, że zachęcę niedługo nowych. Chciałem Państwa spytać, bo do tej pory ja prowadzę monolog, ale chciałbym się oprzeć o to, co Was nurtuje. Czy moglibyście podpowiedzieć mi tematy, którymi w tej chwili się zajmujecie, na które nie znacie do końca odpowiedzi, które nurtują Was, że czasem i w nocy nie możecie spać? Chętnie takimi tematami się zajmę, rozłożę je na czynniki pierwsze i jeżeli będę umiał, na pewno podpowiem Wam fajne rozwiązanie. Pozdrawiam serdecznie.